Wskazania zdrowotne do skoku, to nie dostaniesz.
Nie. Ej, nie odliczaj jeszcze, błagam.
Możesz mi w stu procentach nam zaufać. Łapiesz kamerkę dwoma rękoma.
Nie odliczaj jeszcze.
Nie odliczam. Złap kamerkę dwoma rękoma na razie. Przed sobą. Dobra? Złap kamerkę dwoma rękoma. No to dobre pytanie. Dowiesz się, po co to robisz, gdy wylądujesz na ziemi, szczerze powiedziawszy, bo wtedy dzień zmienia się na naprawdę wspaniały, z automatu. Bardzo cię proszę, złap kamerę dwoma rękoma przed sobą.
Jezu, jak ja się boję.
To na razie jedną w takim razie do przodu. Ja cię cały czas trzymam. Nie wylecisz, nie ma szans. O, głęboki oddech, pomyśl o czymś miłym i złap kamerkę. Drugą ręką teraz. Dokładasz drugą.
Nie skoczę.
Najpierw dołóż drugą, potem zdecydujemy, dobra?
Ja pierdzielę.
Naprawdę, tu nie ma co się zastanawiać. Łapiesz kamerkę dwoma rękoma. Trzy czwarte roboty już za tobą. Pozostaje tylko jedna decyzja o przechyleniu się do przodu. Myślę, że dasz radę.
A możesz ty mnie popchnąć?
Mogę. Lajtowo, nie ma problemu. Zrobię to z wielką przyjemnością. Dobra, bo się niecierpliwy Michał już, wiesz, czeka na ciebie, już macha, nie patrz w dół. Dobra, łapiesz kamerkę dwoma rękoma? Szybciutko, działamy. To był pierwszy sygnał, jeszcze jeden i będziemy musieli zjeżdżać. Jedna ręka, dokładasz drugą.
Co to za...
A przed chwilą koledzy z dołu dali mi sygnał, że stoimy za długo.
Nie.
Tak. Musimy lecieć. Dawaj, łap kamerkę drugą ręką. No zaufaj nam, albo sobie.
A ty skaczesz z otwartymi oczami?
No tak, tak jest najfajniej. Ale ja nie skaczę teraz, wiesz, jakby ty skaczesz.
Dlaczego ty ze mną nie skaczesz?
Bo ja się boję. Trzy, dwa, jeden. Bungee.
Jezus!
No dobrze, broda do klatki z garpsem, broda do klatki, w drugą stronę jest klatka, do brzucha.
Aha!
Jak było?